Zapewne wielu z Was zastanawia się nad tytułem Lepszy, co ty pierdzielisz, na jakiej zasadzie, dlaczego, przecież Koalicja Obywatelska zgarnęła wszystko i w ogóle.
Tak. Otóż nie.
O ile dobrze kojarzycie, to ja optowałem za tezą, że PiS dogada się z Trzecią Drogą, z PSL-em konkretniej oraz z Konfederacją i wejdą w koalicję. A dzisiejsze przemówienie prezydenta po przyjęciu wszystkich stronnictw, które zakwalifikowały się do nowego Sejmu, w 100% to potwierdziło. I teraz, żeby nie być gołosłownym, otworzymy sobie stronę prezydent.pl, wejdziemy na aktualności, najnowszy pościg i przeczytamy, co tam nam Andrzej nawygadywał. Jedziemy. Prezydent podsumował konsultacje z komitetami wyborczymi. Dziękuję uczestnikom spotkań za przybycie i bardzo merytoryczną atmosferę rozmów z poważnym podejściem do ważnej sprawy państwowej, jaką jest ukonstytuowanie się nowego parlamentu i wyłonienie przyszłego rządu, powiedział prezydent Andrzej Duda, podsumowując dwudniowe konsultacje z komitetami wyborczymi. Dodał, że wstępnym terminem pierwszego posiedzenia nowego parlamentu jest 13 listopada. Prezydent wskazał, że w czasie rozmów przedstawiono dwóch poważnych kandydatów na stanowisko premiera. Mamy dwie grupy polityczne, które twierdzą, że mają większość parlamentarną i mają kandydata na premiera. Jedną jest Zjednoczona Prawica, drugą Koalicja Obywatelska, Trzecia Droga i Lewica.
To ze srania, chwila, stop, halo.
Mamy dwie grupy, które twierdzą, że mają większość. To znaczy, że jedna twierdzi, że wita się z gąską w ogródku, a druga <laughs> wait for it. Prezydent podkreślił, że jest to nowa sytuacja w naszych standardach demokratycznych, którą musi rozważyć. Nigdy nie było takiej sytuacji, że wybory wygrało jedno ugrupowanie, natomiast inne, które również mają swoich przedstawicieli w parlamencie, twierdzą, że to one będą miały większość bez ugrupowania zwycięskiego i one przedstawiają swojego kandydata na premiera, dodał. Andrzej Duda powiedział, że podczas konsultacji zadał pytanie przedstawicielom Trzeciej Drogi, Koalicji Obywatelskiej oraz Lewicy, czy mają konkretne propozycje co do składu ewentualnego przyszłego rządu i czy mają już zawiązaną koalicję. Usłyszałem, że nie ma formalnie zawartej koalicji, to znaczy, że nie ma umowy koalicyjnej w tej chwili i że w związku z tym nie można w tej chwili jeszcze odpowiedzialnie podać konkretnych osób, które będą przedstawiane jako kandydaci na ministrów, zaznaczył. Prezydent przekazał, że wstępnym terminem pierwszego posiedzenia nowego parlamentu jest 13 listopada.
Trwa w tej chwili kadencja obecnego parlamentu. Poinformowałem przedstawicieli wszystkich sił parlamentarnych, że nie widzę potrzeby jej skracania, podsumował Andrzej Duda. Andrzej Duda powiedział, że zadał pytania w sprawie ewentualnego przyszłego rządu i czy mają zawiązaną koalicję, czyli już były dyskusje na temat tego, kto z kim, kto kogo, ponieważ tak się składa, że nawet media głównego nurtu donosiły, tak była już składana umowa koalicyjna. Dlaczego nie została podpisana? Przecież oni już mają wszystko, tak? Witają się z gąską w ogródku, mają większość, nawet jeśli Dadudeł by tutaj deklarował, że Mati ma rządzić, Sejm uwali go w trymiga, postawią Tuska jako premiera, chyba że tak naprawdę nie mają większości. Tylko myślą, że mają większość. A ktoś, kto wie, że oni większości nie mają, nie zgodził się na podpisanie tej umowy. Moi drodzy, ja zdaję sobie sprawę, jaką wagę ten materiał ma na tym kanale. Zdaję sobie sprawę, jaką wagę ma moja wartość jako gościa, który trudni się szczepieniem na szurię, w obliczu tego, że tworzę taki materiał, który, no nie ukrywam, tak troszeczkę śmierdzi szurią. Ale ja czuję piąte przez dziesiąte, miętę przez rumianek, między innymi dostając też sygnały od swoich czujek w Konfederacji. I to jest według mojej opinii coraz bardziej pewne, PiS będzie rządził. PiS zbuntuje PSL. Zostawmy na chwilę tendencyjny tekst Dadudeła, przejdźmy do matematyki. Mamy 194 mandaty dla PiSu, 157 mandatów dla KO, 65 mandatów dla Trzeciej Drogi, 26 dla Lewicy, Konfa ma 18. W wypadku Koalicji Obywatelskiej i jej zlepku, Koalicja Obywatelska jest pewna. Jeśli chodzi o Lewicę, <laughs> Lewica jest pewna. I teraz okazuje się, że 38 mandatów to jest z Trzeciej Drogi Polska 2050 Szymona Hołowni. Szymon Hołownia, według mojej opinii, jest stuprocentowo pewny, tak będzie z Tuskiem, tak będzie z Koalicją Obywatelską. Ale, i zawsze pozostaje to ale, mamy pozostałe mandaty. Mamy tych 27 nieszczęśników z PSL-u, którzy tak niekoniecznie za bardzo im po drodze z Lewicą, z Szymkiem, z Tuskiem. I te zgrzyty obserwowaliśmy chociażby w postaci teasera z aborcją, z płacą minimalną, wiekiem emerytalnym. To jest jedyny element układanki opozycyjnej, który tam nie pasuje.
Ci goście są konserwami. Uwaga, co się dzieje, jak odejmiemy ich od zjednoczonej opozycji? Badabim, badabom, 221 mandatów. A teraz połączmy sobie draże, konfiarze, pisowcy i tychże 27 konserwantów. 239 mandatów zdolnych do samodzielnego rządzenia. A to wszystko dalej w tle do sygnałów, że PiS z konfą się dogaduje. Moi drodzy, nie wiem jak wy, ale ja jakbym był już w opozycji, wiedział, że to już jest wszystko przegrane, to bardziej zająłbym się sprzątaniem, a nie dogadywaniem się z bandą foliarzy czy gości, którym peron totalnie już odjechał. Tymczasem okazuje się, że Prawo i Sprawiedliwość, zaskoczę was, jednak robi odwrotnie. Jako że sami z konfą nie są w stanie nawet muchy w kiblu ubić, to logika idzie za tym, że muszą mieć jeszcze jakiegoś asa w rękawie. I tym jedynym asem w rękawie, jaki może wyjść w tym momencie, według mojej opinii jest Kosiniak-Kamysz. Czy to brzmi jak jedna wielka teoria spiskowa?
Jeszcze jak?
Ale to jest, tak się składa, przekaz moich źródeł i zarazem moment, w którym niejako kładę ich wartość na tacy. Tak naprawdę to chciałem je zignorować, bo wyszedłem z założenia, ludzie zawsze gadają, tylko potem zobaczyłem to właśnie, przemówienie Dadudeła. I to przemówienie Dadudeła dziwnym trafem pokrywa się z tym, co dostaję za info. Może przypadek, może banda śmieszków, może PiS mnie troluje, nie wiem, ale według mojej skromnej opinii sytuacja jest zbyt dobra, żeby ją zignorować, ponieważ nie wiem, czy zauważyliście, wszystkie media siedzą cicho. Wszystkie media wyszły z założenia, okej, dobra, KO wygrało, wszyscy razem tańczymy labada, małego walczyka. Tymczasem PiS, zamiast odwalić rekonstrukcję Berlina z kwietnia 1945 roku, robi rzeczy. Dogaduje się z Konfederacją, próbuje wyciągnąć do nich rękę. Między innymi Przemek Wipla robi tutaj za szarą eminencję. Konfiarze dostają jakieś dziwne obietnice na kiju. Obietnice, które nie byłyby do spełnienia, gdyby PiS nie miał władzy. Według mojej opinii to tak bardzo wali, że nie sposób tego zignorować. A te wszystkie znaki pośrednie są według mojej opinii tylko i wyłącznie takimi małymi wskazówkami, takim puszczeniem oczka. Dość powiedzieć, że 13 zobaczymy, jak będzie wyglądał polski stan rzeczy. Jeszcze tylko jako ciekawostkę powiem, że Dadudeł uwielbia, no może nie przesądność, ale powiedzmy, że dobrą monetę cyfr.
A liczba 13 jest przewrotna, bo z jednej strony przynosi pecha, lecz z drugiej strony ma przynosić szczęście ludziom, którzy ją używają. I to też jest swoisty kamyczek do ogródka. Ale no, nie mogę powiedzieć za dużo, ponieważ moje antyszurskie serduszko już mnie wstrzymuje. Zatem pozostaje mi oddać jedynie głos wam. Dajcie znać, co myślicie o tym, jak to widzicie, czy ja tutaj, nie wiem, doszukuję się na siłę czegoś, czy gadam bzdury, a może jednak coś w tym jest? Tymczasem to tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, macie taką okazję. Natomiast jeśli chcecie podesłać jakiś temat, też możecie, ponieważ mail jest w opisie. Ja się z wami tymczasem żegnam. Do następnego. Hej, hej!